Siemanko moi drodzy, ja jestem Lucik, a przed wami kolejny film z Genshin Impact i dzisiaj omówimy kolejne banery w wersji 4.1 już fazy drugiej, także ten czas dosyć szybko schutało i na wiele tam zleciało. Dajcie znać, jak wam poszło wishe na banerach poprzednich jak i obecnych, pochwalcie się. Jeśli chcecie bardziej się zdjęciami pochwalić, to oczywiście możecie to zrobić na naszym Discordzie, link do niego macie w komentarzu i w opisie, tymczasem my bierzemy się do roboty. Jednakże zanim omówię sobie Wriothleya, czy on jest dobry w ogóle i tak dalej, to najpierw sprawdzimy sobie jego gameplay, także odpalimy sobie triala. Na tej stronie mamy Wriothleya, mamy Ventiego i znane nam już czterogwiazdkowe postacie, także no będzie ciekawie. Odpalamy. Dobra, mamy Wriothleya. Krótki zasięg, ale dosyć szybkie ataki. No, sporo mu pożera ten charge attack, nie powiem, że nie. Dobra, zaraz zobaczymy to w praniu. Okej.
Way now.
Rozróżyłem Elemental Skilla, co on mi zrobił, nie mam pojęcia.
Get a little chilly.
O kurde, macie, jakie to jest mocne, to było AOE. Okej.
A moment, please.
Ja pierdzielę, jakie to jest mocne. O, jakie on liczby robi, czekajcie, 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 uhuhu. Zapędziliśmy się. Mamy tutaj jego broń z crit rate'em, atak zwiększony o 16%. Kiedy obecne HP zwiększa się albo zmniejsza, to normalne ataki, ich damage zwiększa się o 16%, a charge'owane ataki o 14% na 4 sekundy, ale biorąc pod uwagę jego szybkość ataków, te 4 sekundy raczej nie przeszkadzają. I to się stakuje na 3 razy, czyli to można sobie pomnożyć nieźle. Artifact set, oczywiście Merciless Hunter, to jest chyba w tym momencie jeden z najlepszych setów w grze moim zdaniem. Bardzo dobry set na DPS-ów. Zwiększenie Interruption Resistance, czyli po prostu po użyciu Elemental Skilla ciężej będzie na przeciwnikom przerwanie naszych ataków, a kiedy jego zdrowie jest powyżej 50%, aha, po prostu zwiększy nam nasz atak. Okej. W sensie tutaj mają na myśli normal ataki. Jak to jest nazywane Forceful Fist of Frost, czyli tutaj mamy to. I po prostu jeśli mamy to HP po użyciu Elemental Skilla powyżej 50%, to się ten ich damage zwiększy. Przynajmniej ja to tak tłumaczę, ja to tak rozumiem. Kiedy taki atak po użyciu uderzy, skonsumuje troszeczkę zdrowia i 1/10 sekundy, co 1/10 sekundy to HP może być utracone.
I ten efekt się po prostu niweluje wtedy, kiedy Wriothesley po prostu zostanie zastąpiony na polu walki. Ok, czyli podsumowując, jesteśmy mniej podatni na interrupcje, na przeszkodzenie nam w atakach. Powyżej 50% HP po prostu mamy ogromne benefity w damage'u i niewielkie straty w HP. Okej. A bardzo to już zrozumieliśmy, że to jest po prostu jedno wielkie pierdolnięcie. I to mi się akurat podoba i myślę, że wielu fanom Wriothesleya również. Sama w sobie postać jest dosyć spoko, już go poznaliśmy oczywiście w trzecim akcie Archon Questa. Także fajnie, 3000 ataków w ogóle twórcy mu wykręcili, ja pierdzielę. Podejrzeć za bardzo nie możemy, ale się domyślamy, że jego trzeba budować pod atak i crit damage, co zresztą jego pasywka też troszeczkę sugeruje tutaj atak, crit rate, to nie trzeba tutaj za wiele tłumaczyć. No dobra.
Not bad.
Okej, teraz niech spróbuje mnie pieprznąć. No dawaj. I faktycznie taki czerwony płomień na nas jest i po prostu ten Raingard nie był w stanie teraz tymi ostatnimi dwoma ciosami mnie wytrącić z równowagi. Bardzo fajnie się gra Wriothesleyem. Właśnie tak na początku tej walki po prostu nie czaiłem, o co chodzi z jego elemental skillem. Tak używam jego elemental skilla i takie, aha, okej, tyle? Nic nie bijesz, nic nie zadajesz obrażeń? <laughs> Okazuje się, że elemental skill ma zupełnie inne znaczenie w jego przypadku i to jest jakby bardzo dobrze, zupełnie miła odmiana, że tak powiem. Jeszcze raz sobie nim powalczę. Okej.
Please.
I faktycznie nic mi nie mogą po prostu zrobić. O, teraz dopiero cokolwiek wytrącił z równowagi. Ten slime, a dopiero po kilku ciosach.
Stay cool. Face your guilt.
Okej, dobra. To było po prostu pierdzielnięcie AOE, więc
Away now.
teraz charge atakami go spróbuję pokonać. No i szybko poszło, naprawdę. Wow. Jestem zachwycony jego gameplayem, 10 na 10. Jeśli mam być szczery, to gdyby nie Ganyu, to bym teraz w tym momencie na niego wishował, ale wiadomo, tam na horyzoncie gdzieś tam Furina czeka, także bierzemy się teraz za omawianie banerów. A mamy co omawiać, może troszeczkę filtry poprawię, bo kurde, straszna jasność jest tutaj. O, ten kontrast trochę obniżę. O, lepiej, dobra, jeszcze się bawię tymi filtrami NVIDIA, w ogóle polecam się pobawić, jeśli macie mocniejszą kartę NVIDIA oddzielonych, to naprawdę można fajne kolorki sobie wykręcić. Dobra, mamy Wriothesleya, mamy Chongyuna, mamy Thomę i oraz Dori. Czyli innymi słowy mamy czterogwiazdkowego DPS-a, Cryo, już dosyć znana postać z początków gry, praktycznie weteran, każdy weteran go zna. Thoma jako tarczownik z Inazumy, już nieco później się pojawił, oraz Dori z healerka Elektro z Sumeru. Czy to są dobre postacie? Ja bym powiedział, że Thoma i Dory średnio się spisują.
Nie są to złe postacie, nie są to tragiczne, ale gracze przeważnie rzadko po nie sięgają, no i troszeczkę wysiłku wymagają, jeśli chodzi o ich zbudowanie. Natomiast dlatego też te dwie postacie, o ile naprawdę nie macie parcia na ten banner, na te postacie, to dla tych samych postaci po prostu nie opłaca się wishować, nie. Chyba że, nie wiem, może jedna konstelacja czy dwie wam brakuje i faktycznie z nich korzystacie, możecie napisać komentarz, co wy o tym sądzicie. No to można spróbować, ale to te dwie postacie ja bym je osobiście wykluczył. Natomiast Chongyun to jest zajebisty czterogwiazdkowy DPS, no zwłaszcza na początku gry, ale w późniejszym etapie też jako support, jako aplikator cryo jest naprawdę fajny. No i jego pasywka z Elemental Skilla, nie wiem, czy to jest pasywka czy nie, ale jego Elemental Skill przyspiesza ataki innych postaci. Tylko że no wiadomo, też nakłada, wymusza korzystanie z cryo, po prostu mamy cryo ataki w niektórych przypadkach, zwłaszcza w zwarciu. No to już, no to tak polemizowałbym, ale jako sam DPS, jako sam sub DPS naprawdę Chongyun zajebista postać. Tylko że wiadomo, znowu tutaj to jest jedna ze starszych postaci, więc weterani po prostu mają wszystkie konstelacje, albo większość przynajmniej. Także jeśli chodzi o czterogwiazdkowe postacie, to dla samych nich się po prostu to nie opłaca. Oczywiście moim zdaniem, jeśli nie macie konstelacji, jeśli jesteście początkującymi graczami, to też tak bym się mocno zastanowił, czy warto tu wishować, czy nie. Moim zdaniem w ogóle nie. Chyba że je lubicie, właśnie, chyba że je lubicie. A każdy ma różne gusta. I dobrze, co do pięciogwiazdkowych postaci, to już przejdźmy do nieco fajniejszego tematu. Tutaj w ogóle z tej strony pozdrawiam Weronika, która się nie mogła doczekać po prostu Ventiego. I jeśli chodzi o Ventiego, to muszę powiedzieć tak, to jest bardzo dobra postać, wiadomo, Archon i te sprawy. Ale jednak trzeba powiedzieć jedno, że jego burst jest, no, troszeczkę się źle zestarzał. O ile fajnie, bo przyciąga słabszych wrogów, tak jeśli chodzi o mocniejszych wrogów, w przeciwieństwie do Elemental Skilla Kazuhy, to już ma problem z wytrąceniem ich z równowagi, czy chociażby przyciągnięciem. A Elemental Skill Kazuhy już nieco lepiej sobie w tym radzi, a przecież Kazuha nie jest Archonem, więc no coś tu jest nie halo, Venti powinien być mocniejszy moim zdaniem. Tak jak jednak mimo wszystko jego burst do czyszczenia domainów jest naprawdę zajebisty. Jego Elemental Skill oczywiście pozwala nam na wszybowanie na wyższe punkty. Wiadomo, taki wind current po prostu wytwarza Venti, przytrzymując Elemental Skilla. No i też jakiś tam damage zadaje, chociaż na polu walki to tak średnio się zadaje. No chyba że chcemy atak z góry cały czas non-stop przeprowadzać, no to niektóre postacie takie jak Hu Tao czy Xiangling, czy no większość DPS-ów tak naprawdę może z tego skorzystać. Także no to Venti musicie sobie po prostu pograć na trialu i sami ocenić. Ale czy to jest zła postać? Nie mówię, że nie. To jest, no, troszeczkę się zestarzał, ale jak najbardziej dalej zgrywalny. Natomiast najnowsza postać Wriothesley, Cud, miód, malina, to co już powiedziałem wcześniej, 10 na 10, bardzo przyjemny gameplay, Elemental Skill, gdzie po prostu przeciwnicy nie mogą wpłynąć na naszą postawę przez jakiś czas albo do jakiegoś tam limitu, zdaje się.
Tak jak tam mieliśmy przykład z tym Pyro Slime'em, który dopiero po 10. strzale chyba potrafił nas wytrącić z równowagi. To naprawdę jest fajna sprawa w tym Elemental Skillu i fajna odmiana. Jego burst to jest po prostu jedno wielkie AOE pieprznięcie, obszarowe dosyć, więc też jak najbardziej tutaj nie widzę, do czego się tutaj przyczepić. Obrażenia są cud miód malina, no i wiadomo, czym się kierować przy budowaniu atak oraz crit damage, crit rate. Także myślę, że jak najbardziej możecie to chyba i próbować, jeśli nie macie jakiejś porządnej cryo postaci, to naprawdę Wriothesley jest tutaj po prostu gicior. Git, cud, miód, malina. No i co ja tutaj mogę powiedzieć? Jeszcze przejdźmy może do broni. Broni oczywiście też myślę są zacne, a zwłaszcza Catalyst Wriothesleya. Catalyst Wriothesleya, już dopiero widzieliśmy jego pasywkę na tej stronie. Zwiększa atak, zwiększa normal i charge ataki pod warunkiem, że leczymy się bądź obrywamy. Chociaż wiadomo, elemental skill Wriothesleya sprawia, że niedużo obrywamy i nie jesteśmy za bardzo podatni na ataki, więc no naprawdę ta pasywka na Wriothesleya bardzo pasuje. No i to ma 3 staki, więc też bardzo fajna sprawa. Crit rate, więc nie musimy się obawiać o braki w crit rate. Tutaj EOD z pewnością pozdrawia Discordowicza, będą wiedzieli, o co chodzi. No i łuk Ventiego, Elegy for the End. To jest łuk Ventiego, który jest bardzo uniwersalny, ponieważ ma Energy Recharge. Jego pasywka jest tak długa, że nie chce mi się czytać, po prostu zwiększa Elemental Mastery, troszeczkę atak. Ma tam jakieś swoje wymagania, no ale generalnie na Ventiego będzie pasować jak znalazł, wiadomo, Energy Recharge, czy tam też wiele osób ubiera do Yelan. To jest taki Favonius Warbow, ale pięciogwiazdkowy nieco lepszy. Więc gdybyście na nim przegrali, wishując pod Catalysta Wriothesleya, to jakaś duża strata to nie będzie, uwierzcie mi, że bądź nie. Co do czterogwiazdkowych, się tutaj tak przyglądam, Favonius Sword i Rain Slasher to są bronie, które często wypadają na charakter banerze lub standardzie, więc to troszeczkę boli. Tak samo tutaj mamy to Eye of Perception, więc no, Catalyst pod atak, ale taka średnia broń już dosyć. Natomiast tutaj mamy ciekawe dwie bronie. Prospector's Drill, czyli to jest taka włócznia pod atak, okej. Możecie sobie poczytać pasywkę, jeśli chcecie, tam jakieś symbole, jakieś staki kolejne, ale w porównaniu do pięciogwiazdkowych broni to tak średnio. I mamy jeszcze łuk Range Gauge, okej. Też broń pod atak. Myślę, że jeśli początkowi gracze będą tutaj wishować, tam dyszkę sobie pykniecie, to myślę, że te bronie na początku tej gry będą jak najbardziej zacne, aczkolwiek no też nie polecam jakoś bardzo pod nie cisnąć. Jeśli chodzi o pięciogwiazdkowe bronie, jeśli macie dosyć pokaźny zapas wishy, to możecie oczywiście też popróbować jak najbardziej. Nie jest to zły weapon banner, ale do najlepszych też bym nie zaliczył. Widziałem o wiele lepsze i większość graczy też pewnie to samo powie.
W ogóle, zanim w leakach już był oceniany ten banner, że jest już słaby, że jest meh, do dupy pod względem czterogwiazdkowych, no i no, czterogwiazdkowe po prostu nas nie rozpieszczają. Natomiast same postacie Venti czy Wriothesley już jest jak najbardziej spoko. Moi drodzy, mam nadzieję, że to tyle. Powodzenia w wishowaniu, ja tam dalej sobie zbieram na Furinę, chociaż póki co, żeby po prostu nie przepuścić mojego gwaranta, to nie wishowałem na ani Neuvilletta, ani Wriothleya, dlatego wszystko, co miałem, inwestowałem w Weapon Banner, więc tutaj jako ciekawostkę mogę wam zapodać, już tutaj liczymy PT. Okej. Na 10 mamy tutaj Aquile Favonię, kurde, <laughs> mać 60 AR, po 3 latach grania dopiero ją dostałem. 22 strona mamy The First Great Magic, to jest chyba tak, ten łuk Linnea. Wolf's Gravestone, tutaj znowu po 3 latach grania go dostałem <laughs> dopiero. Aqua Simulacra to już R2 broni Yelan, aczkolwiek jej nie łączyłem. Song of Broken Pines to jest chyba Kata, ale już nie pamiętam, szczerze mówiąc. Zresztą co ja wam będę pokazywać się strony? Pokażę wam coś lepszego. Patrzcie na to, ja pierdzielę, tak to jest, jak się nie wishuje na postacie, tylko swoją żądzę hazardu przepierdziela się na weapon banner, aby przeczekać z gwarantem na postaciach. Ja pierdzielę, zobaczcie, ile broni. Nie idźcie w moje ślady, no chyba że jesteście na takim etapie, że macie dużo postaci, a mało broni, no to możecie coś tam powishować, ale nie, nie. To jest zła droga, nie róbcie tego co ja. Kocham miecze, ale <laughs> o kurczę. Ojeju. Trochę włóczni mi w sumie brakuje, jedyna porządna włócznia na moim koncie. Muszę troszeczkę to nadrobić. A no i jeszcze włócznia Raiden, no ale do porządnych bym akurat nie zaliczył. Także wishujcie na Wriothleya, wishujcie na Ventiego, ale z rozwagą, powodzenia w wishach, komentował Lucik, mam nadzieję, że ten film nieco wpłynął na waszą decyzję odnośnie tego baneru, a jeśli czekacie na Furinę tak jak ja, napiszcie komentarz i cóż, trzymajcie się, ej!
You need to keep up that mandible.
I change shapes just to hide in this place, but I'm still an animal. Nobody knows it but me when I slip, yeah, I slip, I'm still an animal.
Ups and downs with the peaks and valleys. I reach.